Stwierdziłem, że ostatnie wychodzenie z domu stało się dla mnie zbyt bezpieczne, więc specjalnie na potrzeby potencjalnych złodziei pokażę Wam, co mam w moim tech plecaku, który wbrew pozorom, jak widać, sam w sobie nie jest aż tak bardzo tech, ale są w nim rzeczy, które myślę, że Was zainteresują. Jedziemy. Otwierając go, żebyście się nie nudzili, nadmienię jeszcze tylko, że to nie jest plecak, z którym chodzę sobie na każde wyjście do sklepu spożywczego, bo waży około trzydzieści kilo na oko i tak jak pewnie słyszeliście, ale zawsze kiedy wyjeżdżam przynajmniej na jeden taki pełny dzień, a już z nocowaniem szczególnie, to ten plecak jest w ten sposób wypchany, więc kiedy mnie na przykład żona pyta, jak wsiadam, wsiadam do samolotu, czy masz miejsce w plecaku, zawsze mówię nie, musisz ustąpić miejsca, chociażby zdecydowanie najważniejszemu urządzeniu w nim, czyli konsoli Nintendo Switch. Switcha mam oczywiście od dnia premiery, jestem wielkim fanem pudełkowych gier na Switcha, więc słychać, że tam kartridże latają, ponieważ nie powstał jeszcze futerał, który pomieściłby natywnie, że tak powiem, czyli tak, żeby nie latały tyle kartridży, ile faktycznie mam. Switcha mam od premiery, ale tego Switcha mam od niedawna, o, wysypuje się, bo jest to limitowana edycja z nowej odsłony Zeldy. Pytacie, po co mi kolejny Switch? Nie wiem, ale jest na tyle ładna, że stwierdziłem, że nie mogę się powstrzymać, a że moja żona też gra w tę samą grę, to po prostu teraz mamy takie romantyczne wieczory, że oboje przy tym Switchu siedzimy. I oczywiście w każdej podróży, szczególnie w samolocie, no w samochodzie może nie, ale w każdej poza samochodem, Switch jest eksploatowany bardzo mocno. Bateria w tych nowszych modelach wystarczy już bardziej na jakieś sześć do ośmiu godzin grania, a nie na trzy cztery, tak jak w tych modelach premierowych. Tak więc yy, ma to sens. Mam też Steam Decka, ale Steam Deck moim zdaniem jest trochę za duży, żeby brać go ze sobą wszędzie, no i ten czas pracy też jest znacznie, znacznie niższy. Nie żeby to stanowiło jakiś przeogromny problem, bo jako człowiek odpowiedzialny zawsze mam też ze sobą powerbank, który, jak pewnie trochę widać, jest już bardzo mocno sfatygowany i zmęczony życiem, ale to dlatego, że faktycznie cały czas go używam i cały czas jest bardzo mocno eksploatowany, a też nie postradałem zmysłów, żeby kupować sobie jakiś case na powerbank. To jest powerbank, który ma już kilka lat. Powerbank Greensella o pojemności dwudziestu tysięcy miliamperogodzin. Mam też mniejsze, mam większe, mam takie z ładowaniem indukcyjnym, ten akurat go nie ma, ale to jest po prostu moim zdaniem połączenie optymalnych wymiarów i optymalnej pojemności, tak żeby faktycznie miało to dla mnie sens i żeby waga tego plecaka zbytnio nie wzrosła. Powerbank obsługuje Power Delivery i kilka innych standardów szybkiego ładowania, co dla mnie jest bardzo ważne, bo często, i tutaj możemy od razu przejść do kolejnego elementu, testuję różne smartfony. Może słyszeliście coś tam, więc prawie zawsze mam ze sobą dwa telefony, czyli jeden taki, na którym mam drugą kartę SIM i tam są jakieś moje aplikacje do obsługi domu, samochodu, takich różnych innych pierdół, na które nie chce mi się logować na każdy telefon, który testuję, a drugi to smartfon testowy, którym też, z którego używam bardziej do przeglądania internetu, do robienia zdjęć podczas tych moich wypadów i tak dalej. W tym momencie to jest Oppo Reno dziesięć Pro, o którym robiłem już jeden film na moim kanale, ale chciałbym też zrobić pełną recenzję, więc też biorę go ze sobą.
ale po prostu uznajmy, że zawsze oprócz mojego smartfona mam też telefon jakiś drugi. Staram się też być przezorny, no bo co jak mi ukradną albo coś się stanie i z tego samego powodu, tylko pytanie, czy teraz uda mi się to wyciągnąć, zawsze mam ze sobą dwie pary słuchawek, za co niejednokrotnie już chociażby moja żona była mi niesłychanie wdzięczna, bo ona na przykład o swoich zapominała. Zwykle mam AirPodsy Pro, nie dlatego, że mają jakieś super brzmienie, bo tak między nami to nie mają, moim zdaniem jak na swoją cenę to nie grają zbyt pięknie, natomiast mają kilka innych niezaprzeczalnych zalet, chociażby to, że jeżeli korzystam z różnych urządzeń Apple'a, to przełączanie się między e, tymi urządzeniami na tych słuchawkach jest najwygodniejsze. Można też je łatwo namierzyć, mało osób o tym mówi, ale AirPodsy mają, case do AirPodsów ma budowany głośniczek, więc kiedy gdzieś się tam zgubią, w takich sytuacjach odnalezienie ich jest znacznie, znacznie łatwiejsze i w takich sytuacjach już byłem, a ostatnio nawet ktoś był przeze mnie, bo jak poszedłem sobie na siłownię, bo jestem teraz bardzo znanym pakerem, to niechcący złapałem czyjś futerał do AirPodsów, bo byłem przekonany, że to jest mój i taki bardzo duży pan podszedł do mnie ze wściekłą miną, ze swoim telefonem i właśnie z tym namierzaniem AirPodsów, twierdząc, że zabrałem jego słuchawki. I taka była prawda, ale jakoś tam nam się udało pogodzić. AirPodsy mają też moim zdaniem świetną aktywną redukcję szumów i właśnie w samolocie na przykład czy w pociągu to jest istne złoto i pod tym względem według mnie, z tego co ja sprawdzałem, żadne inne słuchawki konkurować nie mogą. Drugie słuchawki, które mam aktualnie, to sobie często wymieniam, bo też czasami jakieś słuchawki po prostu testuję. To są Bang and Olufseny. Szczerze mówiąc, nie pamiętam teraz, jaką nazwę konkretnie nosi ten model. Są bardzo drogie i mają z kolei słabą tę redukcję szumów, ale za to brzmią naprawdę wspaniale i jeżeli nie mówimy o słuchaniu muzyki, jeżeli właśnie mówimy o słuchaniu muzyki, a nie o jakichś e-bookach, podcastach, YouTubach i tak dalej, to te słuchawki wypadają znacznie, znacznie lepiej niż AirPodsy. Mówiłem o różnych urządzeniach Apple'a, tak więc ostatnio jak dokądś wyjeżdżam, to zwykle mam też ze sobą iPada Pro, którego akurat testuję i mam co do niego takie mocno ambiwalentne odczucia, bo kiedy wyjeżdżałem sobie na parę dni, na przykład nad piękne polskie morze, to oglądanie filmów na tym iPadzie ze znajomymi, czy tam słuchanie muzyki było wspaniałe, bo ma głośniki lepsze niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent laptopów, przy tym jest bardzo lekki, przy tym ma duży i rewelacyjny ekran, ale po prostu, nie ukrywajmy, jest też cholernie drogi. I ja miałem nadzieję, że przeprowadzę taki eksperyment, że będę próbował też pracować tylko za pomocą właśnie iPada Pro i nie do końca mi to wyszło. Pewnie jak to oglądacie, to film jest już na moim kanale. Byłem przekonany, że kiedy moja aplikacja do montażu, czyli Final Cut Pro, wreszcie trafi z laptopów na iPady, co stało się niedawno, to po prostu będę w stanie się trochę przestawić. Niestety okazało się, że ta aplikacja mimo tej samej nazwy jest zupełnie inna i to powinien być Final Cut Pro bez Pro, czyli po prostu Final Cut, dużo prostsza i tego akurat nie jestem w stanie robić na iPadzie, natomiast jeżeli chodzi o konsumpcję treści, czy jakąś taką pracę na zasadzie pisania, do iPada mam też przypiętą klawiaturę, która jak na klawiaturę tabletową jest wyjątkowo wygodna i jak na klawiaturę tabletową jest wyjątkowo droga.
bo kosztuje około dwa tysiące złotych, a w tej cenie moglibyśmy pewnie sobie już kupić jakiegoś innego, tańszego iPada. Więc nie wiem, co zrobię, bo iPada w moim życiu chciałbym mieć, ale ten po prostu jest dla mnie trochę nierozsądny i za drogi, ale inne mogą być za małe, mają słabsze ekrany. Zobaczymy. Na razie, póki go mam, to się cieszę i jest w moim plecaku. Zawsze ze sobą noszę jakąś ładowarkę i ostatnio jest to ładowarka firmy Newell, GaN sto watów, też z obsługą Power Delivery i standardu szybkiego ładowania, aż cztery złącza. Yy, tutaj od razu też jest napisane, które za co odpowiada, jaką oferuje prędkość. Jest ekranik, na którym też widać, z jaką prędkością co się ładuje, więc bardzo, bardzo wygodna. Uwielbiam ją i zawsze jak wyjeżdżam na wczasy, mam ją od tego roku, ale wyjeżdżałem chyba trzy razy i zawsze miałem ją ze sobą i jeszcze nigdy mnie nie zawiodła, a przy tym te rozmiary też ma takie dość kompaktowe, więc fajnie. O, tutaj bardziej coś y, dla ludzi. Mam selfie stick. Mam selfie stick, y, dlatego że jak właśnie jestem na wakacjach, to zawsze ktoś próbuje mi wcisnąć na straganach selfie sticka, ja wtedy mówię, ha, ja już mam. A poza tym po prostu jak, nie wiem, wychodzę na jakieś mniej poważne tech eventy, premiery, kiedy mogę sobie, kiedy jest okazja, żeby nagrać pierwsze wrażenia z jakiegoś urządzenia, ale nie tyle, nie na tyle dużo czasu, żeby chciało mi się to robić za pomocą aparatu, to po prostu nagrywam te przebitki telefonem i wtedy często ten telefon stawiam sobie na selfie sticku. To jest selfie stick bodajże firmy Xiaomi, który mam od kilku lat. Tutaj był jeszcze wyzwalacz na Bluetooth, ale zgubiłem go te parę lat temu i nie potrzebuję go, więc to jest taki goły, najprostszy selfie stick. Fajny pod tym względem, że jest mały i rozwija się w potężną pałkę teleskopową. Mam jeszcze chusteczki do nosa. O, proszę bardzo. Dysk przenośny, jeszcze z piaskiem z plaży w Łebie, więc ciekawe, czy działa. Mój dysk przenośny to jest Samsung T siedem Shield. Fanem dysków Samsunga jestem od bardzo, bardzo dawna, bo T pięć to mam chyba ze cztery albo pięć. To jest starszy model już, odczuwalnie wolniejszy od tego nowego, ale nadal szybki. Ten ma pojemność terabajta i kiedy właśnie czegoś sobie dużo ponagrywam, chcę zrzucić jakieś pliki, to zawsze służy mi pomocą. A przy tym ma wytrzymałą obudowę pokrytą gumą, więc nie straszne mu ani trudne warunki atmosferyczne, ani jakieś upadki. To nawet producent deklaruje, że nic złego tutaj nie ma prawa się stać, nawet jeżeli jesteśmy dla niego niemili. A ja stosunek do plecaka mam raczej taki, jaki miałem w podstawówce, czyli po prostu pod salę, pff, walę gdzieś tam o ścianę i, i plecak sobie leży. Przedostatni już chyba element, yy, to jest w ogóle śmieszna historia, ponieważ w środku jest konsolka, ale to nie jest futerał od tej konsolki, to jest futerał od innej konsolki, który tak się złożyło, że pasuje idealnie co, co do centymetra do tej. A jest to konsolka, oj, tak się złożyło, że się nie chce otworzyć, że się nie chce rozłożyć. Jest to konsolka Analog Pocket, yy, czyli ostatnio bardzo popularne zrobiły się takie konsolki do różnych gier retro z emulatorami.
To jest coś w tym stylu, ale jednak nie do końca, bo debil pisarski oczywiście nie mógł sobie kupić Anbernika za dwieście złotych, tylko musiał analoga Pocket za bardziej dwa tysiące. Co ją wyróżnia? Po pierwsze wyróżnia ją to, że można do niej wsadzić prawdziwe kartridże z różnych Game Boyów, a z przejściówkami również do innych konsol, takich zapomnianych jak Sega Game Gear albo Atari Lynx. A po drugie, to nie do końca jest emulator, bo w tej konsolce siedzi bardzo specjalny procesor i ten procesor potrafi udawać procesory z tych starych konsol, dlatego te stare gry wyglądają i działają dokładnie w stu procentach tak samo, jak działały na oryginalnym sprzęcie. Zwykle emulacja jest przez oprogramowanie, a tutaj to właśnie dzieje się jeszcze na poziomie procesora, więc bardzo fajne, polecam, tylko niestety cena wynika z tego, że robi to mała amerykańska firemka i na otrzymanie takiego pocketa czeka się około roku, a w Polsce czeka się do wyprowadzki do innego kraju, bo do Polski akurat nie wiedzieć czemu pocketów nie wysyłają. Jednakowoż jestem bardzo z niego zadowolony i kupiłbym sobie jeszcze do niego inne jakieś akcesoria, bo jest ich sporo, ale znowu problem jest z dostępnością i problem jest z cenami, bo to nie są tanie rzeczy. Rewelacyjny ekran, super głośniki, wyjście mini jack na słuchawki, bo jest na tyle retro, że Bluetooth nie ma. A właśnie, a propos, że ma tego mini jacka, to jeszcze tutaj mam takie bardzo awaryjne słuchawki na mini jacka Sound Magic, nie pamiętam modelu, kosztowały ze dwie i pół stówy i właśnie tak, żeby sobie podłączyć co jakiś czas pod konsolkę na, na retro gry, są bardzo spoko. I ostatnie w tech plecaku coś tech, ale i nie tech, ponieważ może po mnie nie widać, ale czasami lubię czytać książki i kiedy jest okazja i kiedy mam miejsce, to wolę te książki w formacie analogowym, a nie cyfrowym, bo, bo po prostu lubię mieć rzeczy w formie jak najbardziej fizycznej i często czytam sobie jakieś książki w tematyce okołotechnologicznej. Teraz na przykład zapowiedziano niedawno nową książkę o historii Apple'a po Steve Jobsie, więc mam już złożony preorder. Niedawno czytałem o historii firmy Lego, która też momentami w swojej historii była dosyć mocno technologiczna. A teraz czytam książkę y, Mocna gra, która demaskuje nieczyste zagrywki Tesli, ale też czyste zagrywki Tesli i po prostu jest historią y, samochodów Tesli i tego, jak Tesla walczyła o swoje miejsce na ciasnym rynku motoryzacyjnym, a to jest bardzo ciekawa historia, bo do momentu, w którym nie pojawiły się samochody elektryczne, te nowej generacji, to nie pojawiały się też właściwie nowe firmy produkujące auta i to Tesla wyzwoliła tę rewolucję na, na samym początku, więc według mnie to jest historia, którą jak najbardziej warto poznać. To tyle. Są jeszcze chusteczki, są klucze. Nie wiedzieć czemu są pomidorki koktajlowe, których chyba nie wyjąłem wczoraj po zakupach. Dajcie znać, co myślicie o sprzętach, które wybrałem, które ze sobą noszę. A tymczasem pakuję się z powrotem. Do zobaczenia w kolejnych filmach.